Dzień dobry, obok mnie Marta Mistygacz, dobry wieczór, dzień dobry.
Dzień dobry, wieczór.
E, po ostatnim meczu w tym sezonie.
Niestety, niestety do końca, do końca chyba tego meczu miałyśmy nadzieję, że jednak jeszcze jutro się tutaj spotkamy. No ale wyszło jak wyszło.
No, przed chwileczką miałam okazję rozmawiać z Nataszą Mak i powiedziała, że z tych trzech meczów ten był zdecydowanie dla nich najcięższy.
Cieszymy się, bo jakby przed tym meczem miałyśmy mocno, że jeśli to ma być ostatni mecz naszego sezonu, to chcemy, żeby był jakby najlepszy i najbardziej zapamiętany. I, i wydaje mi się, że któregoś tam momentu tak dobrze to trzymałyśmy i wychodziły nam nasze założenia.
Mhm.
No a niestety później już e, klasa przeciwnika e, pokazała bardzo mocno.
Mhm.
No, no, no jednak są w tej, w tej drużynie dwie dziewczyny z pierwszej piątki z, z, z zespołu, z zespołu, z rundy zasadniczej, więc jakby pokazały, by pokazały show i jakby
Mhm. Taka Maja Smalls mocno ciągnęła w pierwszej, w pierwszej połowie.
tylko klaskać, patrzeć i, i jakby uczyć się od niej, bo naprawdę jest, jest czego.
<laughs> Ale jak Marta Mistygacz wyszła na boisko, to też dawała z siebie dużo. Widać było, że starałaś się gdzieś tam te braki chociażby w strefie podkoszowej. Fruwałaś mocno na deskach bardzo.
Znaczy, wydaje mi się, że każdy z nas po prostu przed tym meczem stwierdził, że no, każdy miał świadomość, że to może być ostatni mecz, więc chciał się pokazać z jak najlepszej strony, poza tym, żeby przepraszam, poza tym, żeby e, przepraszam, e, żeby po prostu też dla kibiców, wydaje mi się, że każda z nas chciała pokazać, podziękować im jakby naszą grą, podziękować im za cały sezon, że nas wspierali nas i u siebie i na wyjeździe, bo naprawdę jakby nie, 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 nie skłamię i nie, jakby nie sklebiam tak, e, e, tak sztucznie, jeśli powiem, że mamy najlepszych kibiców w tym momencie w polskiej lidze.
Dobrze, dobrze.
I chyba każdy o tym wie i, i, i każdy zespół, który przychodzi, przyjeżdża do nas na mecze, to zawsze jest jakby komentarz, że, że sala cała żyje i że to jest niesamowite i takie to nas niesie, bo niesie tak naprawdę na każdym meczu. I za to jesteśmy bardzo wdzięczni.
Bardzo się cieszymy. Ja też jako kibic powiem, że tak to, że tak to odbieracie i też jesteśmy bardzo wdzięczni i dumni, że możemy kibicować takim wyjątkowym dziewczynom i wyjątkowemu zespołowi.
Tak. To my się bardzo cieszymy, naprawdę. Jesteśmy bardzo wdzięczni.
Koniec sezonu gdzieś tam skłania do, do jakichś podsumowań. To ja tak może zacznę trochę mniej typowo. Najtrudniejszy w twojej ocenie moment tego sezonu.
Uj, e, wydaje mi się, że jeszcze nie miałam takich przemyśleń, jakby za, za wcześnie jest na jakieś przemyślenia, bo no szczerze przyznam, ja nie podchodziłam do tego meczu takiego, że jest ostatni i już sobie cały sezon, nie?
O. Okej. Czyli... Ale nie, nie było, nie było gdzieś w takim momencie tego sezonu pomyśleć sobie, kurczę, nie wiem, coś tam się tak się coś nie układa, dużo rzeczy.
Wydaje mi się, że te kontuzje, co miałyśmy, wydaje mi się, że w ten moment, kiedy, kiedy odpadła nam na, na chwilę i Loryn, i, i Marti, to był taki...
Okej. Czyli ten przełom roku kalendarzowego tak naprawdę.
Tak, tak, tak. Wydaje mi się, że wtedy, wtedy to było takie naj, naj, najcięższe dla, dla zespołu i też jakby tam było kilka takich, takich, takich spotkań, które wydaje mi się, że gdybyśmy były pełnym składem, to one byłyby do przodu.
E, I no, moim zdaniem to są takie, na, na świeżo, tak jak teraz sobie próbuję coś do tyłu przypomnieć, to, to, to by było, wskazałabym ten moment, gdzie była, byłyśmy tak mocno osłabione przez kontuzję, przez choroby. E, na szczęście jakby to mocno nas COVID aż tak bardzo nie dotknął, e, ale też było, więc, więc wydaje mi się, że zdrowotnie tak, tak dałabym tamten okres.
Mhm. Okej. A jakiś, nie wiem, najprzyjemniejszy, najprzyjemniejszy moment albo jakieś najsilniejsze, nie wiem, pozytywne emocje, które gdzieś tam ci się zdarzyło przeżywać?
Mm, naj, najsilniejsze, każda wygrana, e, wydaje mi się, tym bardziej te niespodziewane, e, gdzie pokazałyśmy, jakim jesteśmy zespołem i jak ten, co się tworzy, e, docieramy się i, i tak naprawdę wydaje mi się, że w tym momencie naprawdę jesteśmy drużyną.
Mhm. Mhm.
E, mimo tych takich gorszych, słabszych momentów, tych takich mniej, mniej miłych, mniej, mniej spodziewanych, niespodziewanych, to naprawdę wydaje mi się, że każde takie zwycięstwo, które wyszarpałyśmy, które prowadziłyśmy, to, to nas budowało, budowało jako zespół, budowało jako drużynę i w szatni, i poza boiskiem, i, i na boisku.
Mhm.
Więc ta każda chwila dla mnie, dla mnie była taka bardzo mocno szczęśliwa i, e, i to się pamięta.
Mhm.
Pierwszy sezon w Ekstraklasie skończyłyśmy na siódmym miejscu, więc wydaje mi się, że też jakby nikt, nikt się tego nie spodziewał, zaczynając ten sezon bardziej, chociaż wszystkie podchodziłyśmy, żeby wygrywać każde mecze, ale pewnie większość miała takie myślenie, że obyśmy nie spadły.
Mhm.
No jakby to jest, no ale no tak, tak, tak.
Dziesięć wygranych się udało uzbierać.
No dlatego wydaje mi się, że, że w tym momencie e, każde takie zwycięstwo e, i pokazywałyśmy drużynom, które może podchodziły z takim luzem do nas, a bo to Beniaminek i nieważne, e, że jesteśmy zespołem.
<laughs> Ale nie... Mhm. No już Polkowice były blisko, żeby się sparzyć.
Tak, tak, tak.
<laughs>
tak. To pierwsze, pierwsza byłaby cudowna niespodzianka, ale wydaje mi się, że później z meczu na mecz było coraz lepiej. No, więc wydaje mi się, na, na takie podsumowania jest jeszcze czas, yy, więc to na pewno będziemy i rozmawiać pewnie z trenerami i między sobą i jakieś tam po takim sezonie dużo się wniosków jakby wyciąga.
Mhm. Jasne. Mhm. Jasne.
No to też trzeba nauczyć się na błędach, bo tu jakby, ale doceniamy każdą taką pozytywną chwilę, która była i wydaje mi się, że dla większości z nas ten sezon był taki, taki dobry i taki, taki cieszymy się bardzo, więc wydaje mi się, że że pozytywnie większość dziewczyn będzie wspominać.
Mhm. Super. <laughs> Mhm. A jeśli ty byś miała spojrzeć na swoją postawę jako zawodniczki, po, po, no, jeśli, no bo dla ciebie to jest gdzieś tam powrót po latach troszkę na, na parkiet Ekstraklasy.
Ojejku.
Jesteś zadowolona ze swojej postawy, czy coś, nie wiem.
Wydaje mi się, że każdy zawodnik ma coś takiego, że coś by poprawił i jakby daleko jest mi po tym sezonie do, do jakiegoś, tak jak ja bym chciała, żeby to wyglądało, więc także daleko, daleko, daleko.
Mhm. Jasne. Ale zwłaszcza w tych ostatnich meczach można zobaczyć więcej ciebie gdzieś tam po prostu patrzącej na kosz i gdzieś tam wchodzącej mocno na przykład pod kosz i, i często z dobrym skutkiem.
Eee... A, w ten sposób. No tak. Tak.
<laughs>
Zdarza się.
Nie wiem, tak jakby wszystko wnioski jakby też siebie jeszcze jakby nie oceniałam przez pryzmat całego, całego meczu.
Mhm. Jasne.
Oczywiście były w sezonie gorsze, lepsze momenty, więc, więc to jest też tak ciężko mi oceniać i też jakby ciężko mówi się o sobie, jakby ja nie umiem mówić, jak już to same negatywy mogę wymienić dużą listę.
Jasne. <laughs> O nie, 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 już bez przesady.
No niestety tak, tak, tak jest, jakby wydaje mi się, że, że ciężko chyba mówić o sobie.
Ale rozumiem, o co ci chodzi.
Dobrze, ale jakby cieszę się, jakby mogę powiedzieć, że ogólnie na plus. Na plus moim zdaniem.
Jak najbardziej, ja się, ja się podpisuję obydwoma rękami pod, pod, pod tym.
Jakby spodziewałam się, że będzie gorzej, no.
<laughs> Okej.
<laughs> Więc, więc dla mnie jakiś tam jest światełko w tunelu, mówię, no spodziewałam się, że to będzie gorzej wyglądać.
Czyli jest bonus jakiś gdzieś tam, tak? Jesteś... Okej, a myślisz o kolejnym sezonie w Ekstraklasie? Najlepiej w Polonii?
E,
<laughs> To już, nie wiem, czy jeszcze może nie negocjujemy, bo nie mamy uprawnień, ale...
<laughs> jeszcze za wcześnie. E, wydaje mi się, że jeszcze jest za wcześnie troszeczkę na takie. Zobacz, zobaczymy. Mówię, to jest.
Bo fizycznie wydaje mi się, że bardzo dobrze wyglądasz.
E,
Nie, nie tylko fizycznie, tak? Ale... <laughs>
nie wiem, czy to gra jakieś nagroda za aktorstwo, nie powinnam dostać w tym momencie, ale e, zobaczymy, jakby to wszystko.
Okej, dam, dam się nabrać.
<laughs>
<laughs>
E, zobaczymy, tak naprawdę to jest na, na świeżo na razie ten, więc nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie wyglądało da- dalej.
Okej, dobrze, oczywiście. Trochę muszą opaść emocje.
Zobaczymy, zobaczymy, jakby, jak to wszystko się e, potoczy. Na, na, na razie chyba wszyscy mają w głowie, że czas na chwilę odpoczynku i, i regeneracji, regeneracji i troszeczkę takiego e, od, odświeżenia głowy, bo, bo wydaje mi się, że i potem, że to jest fizycz, fizycznie bardzo męczący sport, to również psychicznie, więc teraz każda, każda będzie miała chwilę dla siebie.
Mhm. Oczywiście, jak najbardziej zasłużonego. Mhm. Okej, a będziesz jeszcze śledzić rozgrywki Energa Basket Ligi Kobiet?
Tak, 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 oczywiście.
Kogo typujesz na mistrza?
Chciałabym, żeby to był ktoś nieoczywisty.
Okej, czyli Lublin na przykład właśnie.
E, bardzo bym, tak, jak, jak, jakby dla mnie e, im mniej oczywisty zwycięzca, tym, tym lepiej.
Mhm. Okej, dobrze. No to życzę, żeby się, życzę, żeby się spełniło.
Dziękuję.
Piękne dzięki dla, dla ciebie, dla, dla wszystkich dziewczyn, dla, dla sztabu.
Dziękuję.
No za niesamowity sezon, po prostu mnóstwo emocji pozytywnych, które wam zawdzięczamy jako, jako, jako społeczność. Trudno to nawet wyrazić się słowami. Nie, nie chcę się też tu ja rozpłakać, stwarzać precedensy.
My też miałyśmy właśnie kilka, <laughs> kilka momentów takich, że jakby tak bardzo chyba nie sądziłyśmy, że to będzie koniec, że każda z nas po ostatnim gwizdku miała takie to już i takie byłyśmy, dlaczego? <laughs> Jakby szkoda, ale pozytywny.
Szkoda, ale, ale myślę, że to jest jakiś rozdział tej, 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 tej pięknej przygody i uda się dopisywać kolejne.
Mm? Mam nadzieję, że ja również dziękuję bardzo, dziękuję i do zobaczenia.
<laughs> Wielkie dzięki jeszcze raz. Bardzo dziękuję.